Powiedz mi, co w takim razie myślisz o karierze Natalii Janoszek?
Wiesz co, też mi jest się bardzo ciężko wypowiadać, bo cały czas nie wiem, jaka jest prawda. Krzysztof Stanowski wydaje mi się, że jest osobą bardzo skrupulatną gdzieś tam w zbieraniu tych wszystkich materiałów. Myślę, że z taką pozycją, jaką ma gdzieś tam jako dziennikarz, nie wypuściłby czegoś, co mogłoby być przekłamane i zakłamane, więc on tak trochę wygrywa w tej całej batalii póki co, mam wrażenie. Też jakby sam fakt, że Natalia przez 2 tygodnie nie ustosunkowała się kompletnie do tamtego materiału, jest dla mnie dziwny, bo ja bym pewnie zrobiła zupełnie inaczej niż ona. Ja prawdopodobnie, gdybym była na takim etapie, że zrobiłby Stanowski o mnie taki filmik, to ja bym powiedziała, wiedząc, że moja kariera jest rzeczywiście na poziomie, powiedziałabym: panie Stanowski, nagrałabym taki filmik następnego dnia. Rozumiem, że według pana to, że zagrałam w 2 filmach, czy tam 3 bollywoodzkich jest niczym. Rozumiem, że zdobycie dla pana podrzędnej nagrody jest niczym. Dla mnie, jako dla osoby, która była przed 20 rokiem życia, jest to bardzo duże osiągnięcie. To jest moje zdanie, pan ma swoje, dziękuję. I myślę, że szczerze Stanowski by to odpuścił. Mi się wydaje, że to jest człowiek, który poszedł w ten temat wyjazdu w ogóle do Bollywood i takiego ciągnięcia tego dlatego, że dostał pozew. I chcę teraz udowodnić za wszelką cenę, że to, co mówił, jest prawdą. Zresztą jako dziennikarzowi wcale się mu nie dziwię. Natomiast świetnie się ten serial ogląda, bo dla mnie to jest trochę serial, który gdzieś się stworzył. Czekam z niecierpliwością na kolejne odcinki. Bardzo bym chciała, żeby prawda zwyciężyła, niezależnie od tego, czy prawdą jest prawda Natalii, czy prawdą jest prawda Krzysztofa. Ważne jest to, że jeżeli już chcą toczyć tę batalię, no to w pewnym momencie, wiesz, to już jest debata publiczna trochę, bo to już nie jest taka sprawa między dwojgiem ludzi, bo o tym się bardzo dużo mówi. Więc prawda jest taka, że myślę, że całe nasze polskie społeczeństwo, być może nie tylko, być może indyjskie też, czeka na to, czy rzeczywiście ta kariera jest gdzieś tam wymyślona, czy nie jest. Ja w tym temacie nie mam zdania, wiem, że ja postąpiłabym inaczej, natomiast no, każdy postępuje tak, jak uważa za stosowne. Ja bym chciała, żeby generalnie prawda ujrzała światło dzienne.
Czyli obejrzałabyś relację live z sądu pomiędzy tymi dwoma osobnikami?
Oczywiście, że tak, bo mnie strasznie bawi jakby to, jak są takie sytuacje, że ani jedno, ani drugie nie jest w stanie odpuścić. Ja jestem osobą z reguły odpuszczającą. Ja się powkurzam, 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 po czym robię tak, dobra, co ja będę udowadniać, że ja nie jestem wielbłądem? Odechciewa mi się w pewnym momencie. I w pewnym momencie, znając siebie, powiedziałabym, dobra, Krzysiek, pisz tam sobie, rób ta co chce, ta to jest twoje zdanie, ja się zajmuję swoją karierą, robię swoje. Mam to gdzieś. Ale i on nie odpuszcza, i ona nie odpuszcza. I powiem ci szczerze, że naprawdę, i to nie tylko ja, wszyscy znajomi, po prostu pojawia się coś nowego, jest telefon. Ewelina, ty widziałaś to? Ja mówię, co? 5 godzin temu Stanowski coś wrzucił. Ja mówię, co ty gadasz? Czekaj, dzwonię do następnego. I my po prostu między sobą się komunikujemy w tym temacie, bo to jest naprawdę, kurczę, zabawne. Zresztą jeszcze no Stanowski, który poleciał do Bollywood i zrobił z siebie Chrisa Stankhana.
No to jest genialne, no to jest znowu, znowu druga Nosowska, no. Tylko że Stanowski sparodiował trochę cały ten szum wokół Natalii Janoszek. Nie wiem, w jakim stanie jest psychicznym Natalia, nie mam pojęcia. Wiem, że nie znam ludzi z mojego środowiska aktorskiego, którzy mówią, kurczę, wiesz, to jest słabe, co Stanowski zrobił. Szczerze, nikt mi w taki sposób jeszcze nie powiedział. Nikt też nie powiedział do mnie, ty, ale to jest słabe, co ta Natalia wyczynia. Raczej to jest ty, ale to jest śmieszna akcja, co oni wyrabiają i po prostu się to ogląda, to się klika, to się ogląda. No udało im się stworzyć coś naprawdę na miarę, kurczę, tego, że cała Polska o tym mówi. Więc ja do tego podchodzę trochę jak dla rozrywki.
To jak dla rozrywki zapytam się ciebie, czy ty się nie boisz konkurencji w postaci właśnie Kristana, który przyjechał do nas z Bollywood, czyli nowego aktora?
Ja wiesz co, w ogóle pisałam pracę magisterską o Bollywood. Kończąc szkołę teatralną akurat tak się zdarzyło, że wybrałam sobie na temat pracy magisterskiej Bollywood i inne odłamy indyjskiego kina. Tam jeszcze pisałam o Sandalwood, o Mollywood, bo tam jest tych odłamów bardzo dużo. W zależności od tego, w jakim miejscu w Indiach się znajdujesz, tam jest inny odłam indyjskiego kina. I tam też było o najbardziej znanych indyjskich aktorach. I powiem ci, że jak Kristan Khan przyjechał do Polski, już po tym wszystkim, ja obejrzałam sobie ten filmik z jego pobytu tam, to obiecałam sobie, że wydrukuję jeszcze raz tę pracę magisterską i między Shah Rukh Khana i Kajol wrzucę tam również Chrisa Stana Khana i po prostu zrobię o nim cały rozdział. Podpiszę tę pracę magisterską i mu po prostu dam. No to jest postać, jest to coś dla mnie kabaretowego, coś super poprowadzonego. Zresztą nie wiem, czy widziałeś jego wywiad z Sebastianem Fabijańskim. No toż to jest genialne, jak Sebastian Fabijański mówi, no wiesz, nie zapłaciłeś mi. On mówi, słuchaj, ty będziesz się ze mną, przepraszam, o 70 złotych teraz walczył? To jest, wiesz, to jest tak genialnie poprowadzone, tak inteligentnie. Ja uwielbiam coś takiego. Uwielbiam stand-up, uwielbiam takie rzeczy i wszystko, co sprawia, że mam uśmiech na twarzy, uwielbiam. Więc dopóki nikomu to krzywdy, znaczy mówię, nie wiem jak Natalia, czy to jej zrobiło rzeczywiście krzywdę? Bo nie mam pojęcia, jak ja bym się czuła, gdyby coś takiego u mnie było, ale ja też nigdy nie mówiłam o czymś, czego nie zrobiłam, chociaż ja naprawdę nie wiem, czy ona mówiła o czymś, czego nie zrobiła, bo tego już jest tak dużo, że mi się to wszystko miesza. Życzę generalnie, kończąc ten temat, żeby prawda wyszła na jaw i żeby się ta prawda obroniła, bo prawda się zawsze obroni. Jeżeli Stanowski przegiął pałę, to myślę, że to się u Natalii obroni i Natalia wyjdzie z tego obronną ręką, a jeżeli się okaże, że to Natalia jednak, no to wtedy się będziemy zastanawiać, co z tym dalej robić.
I będziemy dalej śledzić tą telenowelę.
Tak, no ja na pewno będę śledzić dalej, bo po prostu no niesamowita rzecz. Myślałam, że to będzie taki jeden odcinek i na tym będzie koniec. A tutaj widzę, że to się, kurczę, rozkręca gdzieś tam cały czas.